Po udanych zbiórkach elektrośmieci świdniczanie będą mogli pozbyć się starych, zużytych i niepotrzebnych opon. Możliwość bezpłatnego i ekologicznego oddania opon ma związek z dokonywaną w okresie wiosennym ich wymianą. Oddać można wszystkie rodzaje opon z samochodów osobowych, ciężarowych, pojazdów rolniczych czy też rowerów. Zbiórka prowadzona będzie w godzinach od 9 do 17 w 7 punktach wyznaczonych na terenie Świdnicy. Lista miejsc. Ulica Henryka Pobożnego, kontener na parkingu przed garażami. Ulica Teatralna, kontener przy garażach. Ulica Przemysłowa, kontener przy wjeździe na ulicę Reja. Ulica Polna Droga, kontener na parkingu przy zalewie. Ulica Langiewicza, kontener przy garażach. Ulica Ceglana, kontener przy garażach obok wejścia na teren ogrodów Relaks. I ulica Jałowcowa, kontener przy garażach. Opony zebrane w ramach akcji zostaną przekazane do utylizacji, dzięki czemu zostaną wykorzystane jako paliwo alternatywne lub poddane recyklingowi materiałowemu i otrzymają drugie życie. Zostaną wykorzystane do produkcji np. dywaników samochodowych, mat gumowych lub nawierzchni placów zabaw.